Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Fotografii Krajobrazu. Dzisiaj nietypowo ze studia, ale mimo tego, że pewnie jesteście zaskoczeni, to jest ku temu bardzo specjalny powód. dwudziestego stycznia mamy w tej chwili, a w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego stycznia mamy zaćmienie księżyca, mamy superksiężyc i jego zaćmienie, więc jest to doskonała okazja do tego, żeby pokazać Wam, jak zaplanować zdjęcie tego superksiężyca i jego zaćmienia. Żeby to zrobić, wykorzystamy aplikację photopills, o której Wam już kiedyś mówiłem, możecie to znaleźć gdzieś tutaj u góry, więc ponieważ jest kilka kroków do wykonania, to wskakujmy do Pillsów i zobaczmy, jak to wszystko sobie zaplanować. Aplikację mam zainstalowaną na iPhone'ie X, natomiast macie też tą aplikację dostępną na Androida. Odpalamy sobie Photopillsy i widzimy od razu ekran główny. W pierwszej kolejności to, co musimy zrobić, to odpalić sobie funkcję planera, więc wybieramy tą taką pierwszą ikonkę u góry po lewej. Po, po odpaleniu planera pojawia nam się standardowy ekran właśnie tego planera, gdzie mamy dostępną mapę, na dole mamy dostępny timeline, który jak sobie przełożymy do niego palec, możemy przesuwać w lewo i w prawo, a u góry mamy dostępne, znowu przesuwając od lewej do prawej albo od prawej do lewej, mamy dostępne różne dodatkowe informacje. W aplikacji photopills możecie już w tej chwili znaleźć specjalną funkcję dedykowaną do tego, żeby mm, przede wszystkim znajdować informacje o zaćmieniach Słońca, Księżyca i żeby te informacje wykorzystywać do planowania. Żeby tą funkcję włączyć, to na ekranie klikamy ikonkę, tutaj gdzie mamy mapę, taką mapkę, taką ikonkę z warstwami. Po kliknięciu tej ikonki z warstwami pojawia nam się panel, który, jak widzicie, ma różne funkcje. To, co nas w tej chwili interesuje, to włączmy sobie na warstwach mapy, tutaj w tej części Map Layers, włączmy sobie Słońce, włączmy sobie Moon i jak widzicie, mamy też dodatkową na samym dole opcję Eclipse. Zanim ją włączymy, przejdźmy sobie do okienka Eclipse, klik-, klikając tą strzałkę w prawo i jak widzicie, w tej chwili mamy różnego rodzaju daty i do tych dat mamy przypisane, czy mamy do czynienia z zaćmieniem Słońca czy Księżyca. To jest kolumna body. Mamy w pierwszej kolumnie oczywiście date, czyli data, w którym następuje to zaćmienie Słońca lub Księżyca. Mamy też type, czyli typ, czy jest pełne czy częściowe, i dodatkowo red pin, czyli oznacza to tyle, że w tej kolumnie mamy informację, czy dane zaćmienie jest widoczne, czy niewidoczne w punkcie, w którym mamy ustawiony nasz pin obserwatora, o którym za chwilę powiem. Więc przede wszystkim wybierzmy sobie zaćmienie Księżyca w dniu, który nas interesuje, czyli to, które w tej chwili macie podświetlone na żółto, dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Klikamy sobie to zaćmienie i tutaj po lewej stronie od tego napisu Eclipse. Wybieramy również to oczko, żeby włączyć sobie tą warstwę. Mamy opcję Done. No i teraz, tak jak widzicie, wyświetla nam się kilka linii na ekranie. Dla nas kluczowa jest w momencie, kiedy będziemy przesuwać się po osi czasu, kluczowa jest ta cienka niebieska linia, która pokazuje nam kierunek, w którym mamy nasz księżyc poruszający się po niebie. I teraz przejdźmy do, w prawo do dziewiątego panelu. Na tym panelu dziewiątym macie informację o tym, że mamy wybrany Total Lunar Eclipse dwudziestego pierwszego stycznia i właśnie typ tego zaćmienia to jest zaćmienie pełne, które będzie trwało około godziny. Po prawej, przesuwając się do panelu dziesiątego, mamy jeszcze dodatkową informację. Mianowicie widzicie poszczególne fazy tego zaćmienia i popatrzcie, w tej chwili na dole mamy wybraną datę dwudziestego pierwszego stycznia, godzina czwarta pięćdziesiąt jeden, ale jak widzicie, zaćmienie zaczyna się o trzeciej trzydzieści siedem, co widać tutaj na górze w poszczególnych fazach. Zanim przejdziemy dalej, dwoma palcami pomniejszmy sobie tą mapę i teraz, jak widzicie, na ekranie pojawił się cały świat i te linie niebieskie, żółte, czerwone to są linie, które pokazują nam, jak to zaćmienie będzie się jakby przebiegało na całym świecie, jak księżyc będzie się poruszał. I teraz tak, jeżeli popatrzymy tutaj, to widać, że w kierunku Ameryki Północnej mamy zaćmienie księżyca widoczne. Mówi o tym ten napis Eclipse Visible. Na dole w kierunku Afryki przez Europę, patrząc w dół, mamy Eclipse at Moonset, czyli zaćmienie będzie widoczne w trakcie zachodu księżyca. I po jeszcze bardziej w prawo, kiedy się przesuniemy, czyli gdzieś tam w kierunku Australii, zaćmienie jest niewidoczne. I to jest bardzo istotna informacja. Zobaczcie, dodatkowo ten pin obserwatora, czyli ten czerwony pin, który mamy w tej, w tej chwili umieszczony w Polsce. Po jego umieszczeniu właśnie na górze widzimy, które fazy tego zaćmienia są widoczne. Czyli jak widzicie, w Polsce dwie ostatnie fazy, siódma pięćdziesiąt jeden, ósma czterdzieści dziewięć, te wyszarzone są niewidoczne. Natomiast gdybyśmy sobie ten pin przesunęli na przykład do Norwegii, to jak widzicie, wszystkie fazy zaczynają być w tej chwili widoczne. Żeby pójść dalej, przesuńmy się gdzieś do Afryki i tutaj też wszystkie fazy, przepraszam, do Ameryki Południowej i tutaj też wszystkie fazy są widoczne. Jak to jest w Afryce? Zobaczmy w Afryce. W Afryce widzimy jeszcze mniej niż w Polsce. Żeby teraz wrócić szybko do tego miejsca, w którym byliśmy, to tutaj mamy na ekranie taką strzałeczkę w lewo, czyli cofnięcie, cofnięcie ostatnio wykonanych ruchów, więc kliknijmy parę razy i już jesteśmy w Polsce. Powiększmy sobie teraz naszą mapę do miejsca, w którym ten pin sobie ustawiliśmy i ja mam taki pomysł, że chciałbym sfotografować sobie zaćmienie tego księżyca w jego pełnym, pełnym takim zaćmieniu, czyli o godzinie szóstej trzynaście. Mówię o tym czwarta ikonka od lewej strony u góry. Jeżeli w tej chwili klikniemy w tą ikonę, która jest na górze po lewej, ona nam pokazuje różne fazy zaćmienia. Jeżeli klikniemy, to widzicie, jak się przesuwa nasza niebieska linia na ekranie i teraz klikając w to do momentu, kiedy ustawimy się na godzinę trzecią trzydzieści siedem, jesteśmy, jesteśmy właśnie na etapie, kiedy zaćmienie się rozpoczyna, czyli w Warszawie będzie ono się rozpoczynało o godzinie trzeciej trzydzieści siedem. Klikniemy drugi raz, mamy godzinę czwartą trzydzieści cztery, czyli drugi, drugą fazę tego zaćmienia. O piątej czterdzieści dwa mamy trzecią fazę i o szóstej trzynaście mamy pełne zaćmienie. I to jest ten moment, w którym ja chciałbym sfotografować to zaćmienie. A gdzie chciałbym je sfotografować? Chciałbym je sfotografować nad centrum Warszawy, nad tymi wieżowcami, które, które mamy fotografując od strony mostu Siekierkowskiego. Więc mój pin obserwatora, popatrzcie, ustawiłem sobie na moście Siekierkowskim. I teraz popatrzmy, gdzie tutaj widzicie w tej chwili tą cienką niebieską linię. To jest linia, która pokazuje, jak będzie w, te, w tym momencie zachodził nasz księżyc. I popatrzcie, jak ja przejdę tutaj do centrum Warszawy. Tu jesteśmy w tej chwili nad Pałacem Kultury i Nauki, ale pójdźmy tutaj w okolice ronda O N Z. Włączę sobie dodatkową warstwę i ta warstwa będzie tym razem mapą satelitarną. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jesteśmy w okolicach ronda O N Z, natomiast tu widzę budynek Q dwadzieścia dwa, obok jest budynek P Z U i chciałbym ten księżyc sfotografować mniej więcej nad tymi budynkami. Ja przytrzymam sobie teraz kciuka nad osią czasu, żeby móc precyzyjniej przesuwać tą naszą linię czasu i zobaczcie, księżyc będzie nad budynkiem Q dwadzieścia dwa o godzinie szóstej dziewiętnaście, czyli gdzieś w okolicach tego punktu, kiedy mamy pełne zaćmienie. Więc pomniejszmy sobie teraz tą mapę i spróbujmy zobaczyć, jak to teraz wygląda. Więc zobaczcie, fotografując z mostu Fotografując z mostu Siekierkowskiego w kierunku centrum Warszawy, około godziny szóstej trzynaście, szóstej dziewiętnaście będziemy mieli nasz księżyc nad, nad właśnie budynkiem Q dwadzieścia dwa. I to jest coś, co mnie bardzo interesuje, bo wydaje mi się, że będzie to wyglądało dość ciekawie i warto spróbować tego, tego zdjęcia, więc dlaczego, dlaczego nie? Oczywiście warunkiem koniecznym jest to, żeby niebo było bezchmurne. Więc tutaj mamy nasz budynek Q dwadzieścia dwa i teraz przejdźmy do panelu, który nazywa się Pin to Pin. Popatrzcie, to jest ten panel Pin to Pin. Ja w tej chwili kliknę sobie tą ikonkę takich dwóch gór i ustawię sobie ten czarny pin na budynku Q dwadzieścia dwa. To, co jest istotne, to po pierwsze widzimy, że odległość między naszymi dwoma pinami wynosi siedem kilometrów. Azymut jest około, jest dwieście osiemdziesiąt osiem stopni i dwieście osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć dziesiątych stopnia, więc będziemy fotografowali z odległości około siedmiu kilometrów, a ponieważ planujemy to sobie z domu, warto też mieć trochę rozeznania, jak wygląda ten teren. A ponieważ ja ostatnio fotografowałem z mostu Siekierkowskiego, no to mam zdjęcia i zobaczcie teraz na ekranie, jak to, jak to wygląda. Więc ja odpaliłem sobie teraz Lightrooma, no i popatrzcie, co tutaj się dzieje. W Lightroomie mam zdjęcia, które robiłem na różnych ogniskowych. No i teraz jeżeli przyjrzymy się na przykład temu zdjęciu wykonanemu na ogniskowej sto trzydzieści pięć milimetrów, no to widzimy tutaj właśnie budynek Q dwadzieścia dwa. I ja chciałbym ten księżyc sfotografować gdzieś tutaj nad tym budynkiem Q dwadzieścia dwa. Ale ta perspektywa jest trochę zbyt daleka, więc jeżeli w tej chwili zacznę sobie przyglądać się temu zdjęciu, to popatrzcie, tu mając ogniskową około dwieście milimetrów, widzę, że mając ten oto kadr właśnie na tych dwustu milimetrach, mój budynek Q dwadzieścia dwa mm, będę miał po prawej stronie, gdybym wykadrował to zdjęcie w nieco inny sposób. Więc wyobraźcie sobie, że to jest to zdjęcie, które chcemy wykonać i gdzieś tutaj będziemy mieli nasz super księżyc, gdzieś nad budynkiem. On będzie dość wysoko, a jak wysoko będzie, możemy sobie sprawdzić w Photopillsach. Jak widzicie na tym ekranie, gdzie mamy informację o e, Słońcu i Księżycu, e, o tej godzinie szóstej dziewiętnaście mm, Księżyc będzie na e, wysokości pod kątem dziesięć przecinek dwadzieścia sześć stopnia, a Słońce będzie około minus dziesięć czy minus jedenaście stopni pod horyzontem. Więc będziemy w takim momencie Nautical Twilights, czyli tuż przed niebieską godziną. Myślę, że będą to naprawdę fajne warunki do tego, żeby ten nasz księżyc fotografować. Księżyc będzie na dość dużej wysokości, a na jakiej wysokości to spróbujmy to sobie określić. Jeżeli mamy nasz azymut dwieście osiemdziesiąt osiem, ja sobie to zapiszę na kartce, przecinek dziewięć i elewację dziesięć przecinek dwadzieścia sześć, to spróbujmy ustalić, na jakiej wysokości będzie nasz księżyc w punkcie, gdzie mamy ustawiony nasz czarny pin. Jak to zrobić? Wybieramy na dole opcję Find i wybieramy księżyc at Azimuth and Elevation. To wybieramy tą pozycję. Azymut mamy już ustawiony dwieście osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć i zmieńmy tylko nasz elevation. Na dole wcisnę sobie, czyli nasz kąt, pod jakim będziemy mieli księżyc, więc na dole wcisnę sobie wartość numeric i teraz wprowadzę tą, ten kąt, który sobie zapisałem, czyli dziesięć przecinek dwadzieścia sześć. Jak widzicie, na, na samym dole mamy informację, odległość pomiędzy pinami. Pin to pin distance wynosi sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt metrów, czyli właśnie około, około siedmiu kilometrów. Po wprowadzeniu tego kąta dziesięć dwadzieścia sześć możemy sobie error ustawić na około jeden stopień, nie musi być więcej. Widzimy w tej chwili, że apparent height wynosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden metrów. Budynek Q dwadzieścia dwa, co sobie sprawdziłem, ma sto pięćdziesiąt dziewięć metrów, więc ten księżyc będzie dość wysoko nad naszym budynkiem Q dwadzieścia dwa, ale żeby z tym sobie poradzić, mamy dwie możliwości. Bądź wykorzystamy, patrząc z powrotem do Lightrooma, bądź wykorzystamy jedno rozwiązanie, czyli obiektyw szerokokątny i wtedy szukalibyśmy kadru, który wyglądałby jakoś tak, mając mniej dołu w tym kadrze, a więcej nieba w tym kadrze, bądź właśnie szukalibyśmy kadru, który byłby czymś takim, ale wtedy możemy na długiej ogniskowej rzędu dwustu, trzystu, czterystu milimetrów nawet fotografować panoramę, tak? Czyli wykonać na przykład dwa, trzy zdjęcia w poziomie panoramicznym, w poziomie przesuwając się od lewej do prawej, a następnie unieść aparat o kilka czy kilkanaście stopni i fotografować kolejny rząd. I w tym momencie moglibyśmy sfotografować sobie panoramę i w ten sposób I w ten sposób będziemy wiedzieli, że nasz księżyc znajdzie się w kadrze. Co jeszcze jest istotne, w przypadku kiedy nie macie fotek, które pozwolą Wam na to, żeby lepiej zrozumieć, jak wygląda miejscówka, możecie odpalić sobie Street View i ja w tej chwili na ekranie to, co widzicie, mam odpalonego właśnie Street View. No i widzę, że z miejsca, które będzie gdzieś tutaj przy tej kolumnie, przy tym pylonie mostu, przy filarze, będę mógł bez problemu fotografować w kierunku tego centrum Warszawy i nic nie będzie mi przesłaniało widoku tego księżyca. Więc tak to pokrótce wygląda. Wszystkie informacje macie dostępne na ekranie i dzięki temu możecie w bardzo prosty sposób zaplanować sobie fotografowanie zaćmienia słońca czy zaćmienia księżyca. Jeszcze jedno, o czym warto powiedzieć, to popatrzcie, klikając na pin czerwony, mamy, jak również na pin czarny, mamy informację o wysokości tych dwóch punktów. I jak widzicie, na moście Siekierkowskim wysokość wynosi osiemdziesiąt metrów, na budynku, w okolicach budynku Q dwadzieścia dwa. Pamiętajcie, że fotopilsy nie uwzględniają budynków, które znajdują się na waszej trasie. Mamy wysokość sto dwadzieścia metrów, ale księżyc będzie znacznie wyżej, więc nie będzie z tym jakiegokolwiek problemu, żeby ten księżyc znalazł się w kadrze. Natomiast należy to uwzględnić i możecie sobie jeszcze dodatkowo sprawdzić, czy po drodze na tej linii, na której będziecie fotografowali, nie znajdują się jakieś inne przeszkody, które są znacznie wyższe. A robimy to w ten sposób, że na tej naszej linii przesuwamy sobie pin i wtedy widzimy, jak zmienia się wysokość tego pina. No i właściwie tutaj nie mamy jakichkolwiek dodatkowych górek, co zresztą widzieliście przed chwilą na zdjęciu wykonanym właśnie z mostu Siekierkowskiego czy na Street View. I dzięki temu możecie właśnie w ten sposób zweryfikować, czy po drodze, nie będąc w danej lokalizacji, nie pojawi Wam się w kadrze jakiś dodatkowy obiekt, który będzie Wam to, to miejsce, które chcecie fotografować, przesłaniał. Jeżeli chcielibyście fotografować w innym kierunku, no to oczywiście możecie sobie przesunąć opcję, przesunąć sobie oś czasu na wcześniejszą godzinę, no bo jak widzicie, mm, zaćmienie, czy tak jak mówiłem, zaćmienie rozpoczyna się o trzeciej trzydzieści siedem i możecie próbować fotografować w innym kierunku, na przykład z mostu Poniatowskiego, czy z jakiegokolwiek innego mostu, czy też z drugiego brzegu Wisły. Jeżeli macie jakieś miejsce, które waszym zdaniem warto wykorzystać do tego, no to oczywiście warto spróbować. I tak, moi drodzy, z wykorzystaniem fotopilsów możecie w bardzo łatwy sposób zaplanować fotografowanie z dowolnego miejsca właśnie takiego zjawiska jak dzisiejsze zaćmienie księżyca. Więc polecam skorzystanie z tej apki w miejscach, gdzie mieszkacie, gdzie jesteście, gdzie planujecie fotografować. Warto zweryfikować, czy miejscówka, którą wybraliście do fotografowania, spełni wymagania do tego, żeby udało Wam się sfotografować to oto miejsce, które Was interesuje i czy będziecie mieli w tym miejscu widoczny księżyc. Oczywiście jedyne, na co nie macie wpływu, to warunki, a w Warszawie niestety zapowiada się na to, że chmury zajdą około godziny dwudziestej, czy chmury pojawią się na niebie około godziny dwudziestej trzeciej, I będą również jutro przez praktycznie cały dzień, więc ja będę obserwował, jeżeli okaże się, jak wstanę około czwartej trzydzieści rano, że na niebie widać księżyc, to pakuję się i jadę na most Siekierkowski, więc ci z Was, którzy chcieliby się tam spotkać, zapraszam, pofotografujemy razem. Tyle na dzisiaj, dzięki serdeczne, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!